Proszę Państwa, o tym, że sfera budżetowa w naszym kraju prowadzi rozpasany i hulaszczy tryb życia, to chyba nie trzeba już nikogo przekonywać. To są po prostu fakty. A jak wiadomo, z faktami się nie dyskutuje. Dlatego my w dalszym ciągu będziemy piętnować i pokazywać tego typu obyczaje. Proszę Państwa, nie ma w naszym kraju miejsca na fałsz, obłudę i zakłamanie sfery budżetowej. Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę pana, kto pana wpuścił? Przecież to jest gabinet zabiegowy. Czy pan oszalał w ogóle?
Czy pan może jest ordynatorem tego szpitala?
Proszę pana, proszę stąd wyjść. Jestem ordynatorem, to jest gabinet zabiegowy, proszę pana.
To dobrze trafiłem. Proszę pana, ja jestem inspektorem osiedlowej inspekcji do spraw rozpasania i hulaszczego trybu życia.
Proszę pana, jestem lekarzem do leczenia chorych, proszę pana.
Cieszę się. Proszę pana, my tutaj mamy wiadomości od mieszkańców osiedla, że w pańskim szpitalu panuje straszliwe rozpasanie.
No co się dzieje w ogóle? Co panuje?
Wprost niebywałe rozpasanie.
Proszę pana, ja nie po to wysłałem sto pięć pism.
No właśnie, marnuje pan papier.
Nie, proszę pana, ja chcę, żeby nasz szpital uzyskał fundusze niezbędne na zakup koksu, proszę pana, bo zbliża się zima, a my nie mamy koksu, proszę pana.
A po co panu koks?
Bo jest zimno, proszę pana.
Czy chorzy w pańskim szpitalu na przykład mają temperaturę?
Proszę pana, wielu ma temperaturę i to wysoką.
No widzi pan, więc chorego z temperaturą kładziemy z chorym bez temperatury, oni już się grzeją. Koks wam jest niepotrzebny. Proszę pana, tu jeden z mieszkańców osiedla napisał wyraźnie: wy podobno w szpitalu żywicie chorych.
Oczywiście, że żywimy chorych. No, no dzisiaj na śniadanie była bułka, był talerzyk, prawda, łyżeczka, widelec.
Co to znaczy?
No na jeden nóż przypada na jedną salę, także wie pan.
Ale niech pan mi odpowie na takie pytanie. Proszę pana, czy to jest szpital, czy restauracja? Po co tu ludzie przychodzą? Chorować czy się stołować? Bo ja nic z tego nie rozumiem.
Proszę pana, ja też nic z tego nie rozumiem.
Podobno, panie ordynatorze, w waszym szpitalu jeszcze dochodzi do takiego rozpasania, że wy każdego chorego leczycie indywidualnie.
Tak, proszę pana.
No to zgroza. Przecież można leczyć o wiele tańszą metodą leczenia zbiorowego, metodą perswazji. Panie ordynatorze, albo chory się zdecyduje, zepnie się w sobie i wyzdrowieje, albo trudno.
Pierwsze słyszę.
Trudno. Ilu pan zatrudnia lekarzy?
Trzydziestu pięciu.
Ilu specjalistów w tym jest?
Dwudziestu dziewięciu.
Co to znaczy specjaliści, panie ordynatorze? Albo się jest lekarzem, albo nie. Ja żądam natychmiastowego zwolnienia całego personelu. Zostaje jeden lekarz, góra dwóch. Ja za dwa dni przychodzę i sprawdzam, czy zalecenia naszej inspekcji zostały zrealizowane.
Proszę pana, to ja wychodzę, a pan zostaje, proszę pana, i proszę bardzo, niech pan leczy. Panie Mietku, albo pan staje, albo pana pan inspektor będzie leczył.
Ja wstaję.